Minęła 13. Blanka Dżugaj, zapraszam na serwis informacyjny w News24. To wielki dzień dla Polski, Danii i Europy. Tak otwarcie rurociągu BalticPipe skomentował prezydent Andrzej Duda. Ale czy faktycznie, i o tym właśnie już teraz porozmawiam z moim gościem, jest nim Krzysztof Mrozek z Polskiej Zielonej Sieci. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Panie Krzysztofie, a na razie BalticPipe ma działać z niepełną mocą. Co to oznacza?
No, oznacza to, że zapowiedzi polskiego rządu, że będziemy sprowadzać nawet 10 miliardów metrów sześciennych gazu tą nową rurą, należy na ten moment odłożyć na półkę. To jest w tej chwili pieśń przyszłości. Przypomnijmy, 10 miliardów metrów sześciennych to jest mniej więcej połowa krajowego zużycia gazu, więc takie wielkie dostawy tym gazociągiem całkowicie zmieniłyby krajobraz energetyczny w kontekście dywersyfikacji dostaw gazu. Natomiast nie udało się zakontraktować tak wielkich dostaw w tym i w przyszłym roku. W tej chwili te dostawy będą znacznie mniejsze, jak podaje Ministerstwo Klimatu i Środowiska. Mówimy o 3 miliardach metrów w tym roku, 8 miliardach w przyszłym. Natomiast eksperci są sceptyczni, czy nawet taką przepustowość uda się uzyskać.
Bo podczas uroczystości otwarcia BalticPipe padło wiele bardzo okrągłych słów górnolotnych o końcu epoki zależności od Rosji, początku epoki suwerenności. Czyli rozumiem, że trochę przesadzone deklaracje.
Nie, trzeba powiedzieć wprost, że BalticPipe faktycznie jest najistotniejszym w ostatnich latach krokiem zmierzającym do derusyfikacji czy dywersyfikacji dostaw gazu. Problem z BalticPipe jest taki, że on nie wpisuje się w dekarbonizację polskiej gospodarki. Polska powinna odchodzić od paliw kopalnych. To jest najpoważniejszy w tej chwili problem naszego kraju. Z tego wynikają wzrosty cen energii. Natomiast wielkim sukcesem Polski jest to, że dużo szybciej niż inne państwa naszego regionu może się dzięki temu gazociągowi odciąć od dostaw rosyjskich. I też na BalticPipe powinniśmy patrzeć w szerszym kontekście działań podejmowanych w ostatnich latach i w ostatnich miesiącach, których słuszność została dowiedziona działaniami związanymi z rosyjską agresją na Ukrainę, czyli zaprzestaniem dostaw paliw kopalnych z Rosji. Mówię tu o interkonektorach, czyli łącznikach gazowych, które zostały w ostatnich miesiącach otwarte między Polską a Litwą i Polską i Słowacją. Zwłaszcza ten konektor z Litwą powinien nas interesować, dlatego że dzięki niemu zyskujemy dostęp do ogromnych magazynów skroplonego gazu, które zostały zainstalowane w Łotwie. To też zwiększa nasze bezpieczeństwo energetyczne. Możemy powiedzieć, że dzięki otwarciu BalticPipe nawet przy tak niskiej zakontraktowanej przepustowości na najbliższe miesiące widmo braku gazu zostało odsunięte. Zdecydowanie ceny gazu będą wysokie, będą utrzymywać się na wyższym poziomie niż było to przed wybuchem wojny i będą cały czas rosły. A dzieje się tak dlatego, że rośnie zapotrzebowanie na rynkach światowych na gaz z innych źródeł niż Rosja, więc o ten sam metr sześcienny gazu ze źródeł norweskich i przesył tego gazu konkurujemy ze znacznie większą liczbą kontrahentów na rynkach światowych. W związku z czym nie będziemy w naszych domach palić gazu rosyjskiego, nie będziemy wspierać w ten sposób reżimu Putina, natomiast będziemy za gaz płacić więcej i z tym musimy się pogodzić. Dopóki nie zwiększymy udziału odnawialnych źródeł energii, do tej pory ceny energii w naszych gniazdkach i ceny ciepła w naszych domach będą rosły.
Ale czy to oznacza, że trochę mniej możemy obawiać się naprawdę zimnej zimy?
Nie do końca. Przede wszystkim nasze obawy koncentrują się wokół osób dotkniętych ubóstwem energetycznym, czyli takich osób, które jeszcze wcześniej, jeszcze przed tym lawinowym wzrostem cen nie były w stanie zapewnić sobie komfortu termicznego, przede wszystkim zimą. Nie były w stanie ogrzać swoich domów z kilku powodów. Po pierwsze, nie mogły sobie pozwolić na zakup paliw. Po drugie, ich domy były często, czy są nieocieplone, bardzo szybko wytracają energię, więc paradoksalnie osoby mało zamożne, mieszkające w starych, niewyremontowanych domach muszą więcej paliw kupować niż osoby mieszkające w nowoczesnych, dobrze ocieplonych willach, które są ogrzewane pompami ciepła i mają instalacje fotowoltaiczne na dachu. W związku z czym szczególnie martwimy się w tej chwili o to, jak ceny gazu wpłyną na te osoby najbardziej wrażliwe. Tu potrzebne są instrumenty państwa. Dodatek węglowy jest tylko namiastką systemowej pomocy. My potrzebujemy bardzo szerokiego systemu wsparcia, gdzie w krótkiej perspektywie będziemy dopłacać osobom niezamożnym do rachunków, a w średniej i długiej perspektywie wspierać termomodernizację budynków, wymianę źródeł ciepła. Nie możemy dłużej wpychać ludzi w instalacje kotłów gazowych, bo widzimy, jak ogromnymi rachunkami dla nich to się kończy.
Częściowo pan już troszeczkę zajawił ten temat, ale chciałabym dopytać jeszcze, jak BalticPipe ma się do zielonej energii, na którą Polska powinna położyć większy nacisk?
Nijak. BalticPipe to jest brudna energia. To jest energia, która emituje ogromne ilości metanu w transporcie podczas przesyłania tego gazu na tak wysokie odległości, a następnie duże ilości gazów cieplarnianych są emitowane przy spalaniu tego węgla. To, że gaz powoduje podczas spalania mniejsze emisje niż węgiel, nie oznacza, że nie jest szkodliwy dla środowiska. Jest bardzo szkodliwy i nie wpisuje się zwiększanie zużycia gazu w politykę klimatyczną Unii Europejskiej, której to polityki jesteśmy częścią i do realizacji której jesteśmy zobowiązani. Polska jest zobowiązana do zwiększania udziału odnawialnych źródeł energii. W krótkiej perspektywie BalticPipe pomoże nam uniknąć trudności związanych z brakiem rosyjskich paliw, ale w średniej i w długiej perspektywie może prowadzić do petryfikacji naszego miksu energetycznego, czyli po prostu wciąż będziemy spalali za dużo paliw. My powinniśmy dążyć do degazyfikacji i dekarbonizacji naszej gospodarki, czyli mniej paliw kopalnych spalać, a więcej energii pozyskiwać z źródeł odnawialnych i przede wszystkim mniej energii zużywać. I to jest kwestia zarówno zwiększania efektywności energetycznej, czyli wspomnianego ocieplania budynków, ale też zmiany naszych nawyków. Chodzi o to, żeby ludzie zaczęli uczyć się tego, że mogą funkcjonować w trochę chłodniejszych pomieszczeniach, że mogą wybierać transport publiczny, kiedy teraz korzystają z samochodu. Jest dużo drobnych zmian, które możemy wprowadzić w swoim życiu, każdego z nas, które spowodują, że całościowe zużycie energii w Polsce spadnie znacząco. 36 czy 38 milionów drobnych wyborów w stronę oszczędzania energii to jest naprawdę ogromna oszczędność w skali kraju.
Ale czy nie obawia się pan, że rząd teraz będzie stawiał właśnie na energię z BalticPipe i no, zapomni o odnawialnych źródłach energii, czyli na przykład o ustawie wiatrakowej, tak zwanej ustawie wiatrakowej?
To jest bardzo skomplikowany problem. Z jednej strony chciałbym wierzyć, że rząd, kierując się interesem Polaków, no i także swoim pewnie interesem poparcia wśród wyborców, będzie dążył do ograniczenia cen energii. A jedyną ku temu drogą jest inwestowanie w efektywność energetyczną i w OZE. Z drugiej strony pani redaktor przywołała tak zwaną ustawę wiatrakową, ustawę, która efektywnie eliminuje ponad 99,5% terytorium Polski z możliwości stawiania wiatraków. Ta ustawa miała być zliberalizowana, jest jednym z kamieni milowych Krajowego Planu Odbudowy, co znaczy, że bez jej wprowadzenia środki z Funduszu Odbudowy do Polski nie popłyną i ta ustawa miała być przyjęta w lecie tego roku. Trafiła do sejmowej zamrażarki i jest obiektem sporów pomiędzy różnymi frakcjami w rządzie. To jest naprawdę przerażające granie przyszłością Polaków z pobudek politycznych. Natychmiast należy odblokować odnawialne źródła energii. Wiemy, że wielu przedsiębiorców chciałoby postawić wiatraki przy swoich fabrykach czy duże farmy fotowoltaiczne właśnie po to, by lawinowy wzrost cen gazu ich nie dotknął i nie uzyskują oni zgód w oparciu o właśnie te bardzo restrykcyjne przepisy dotyczące wiatraków czy ograniczone moce, ograniczone, przepraszam, możliwości przyłączeń nowych mocy z OZE przez operatorów sieci dystrybucyjnych.
Bardzo dziękuję za ten komentarz i te wyjaśnienia. Krzysztof Mrozek z Polskiej Zielonej Sieci był moim i Państwa gościem.